I witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play Tomb Raider Underworld. Tak, jesteśmy w kolejnym poziomie na Morzu Śródziemnym, jakim jest Niflheim. I na sam początek sobie poczytamy nieco dziennika Lary, ponieważ pojawiło się chyba coś nowego, albo i nie? Tak mi się wydawało, że pojawił się wpis nowy z Niflheimu. Ale chyba nie. Dobra, może mi się coś pomyliło, ewidentnie. Okej, w tym poziomie mamy kolejne 9 skarbów do odnalezienia. Więc mam nadzieję, że położenie ich pamiętam wszystkich i że nie będzie z tym żadnego problemu. Okej, i tutaj już właśnie zbaczam z trasy po pierwszy z nich. Pojawiła się prośba w komentarzach, abym podkręciła nieco jasność gry, więc w stosunku do tego, co było, no to podkręciłam ją o jakieś 2 poziomy, więc mam nadzieję, że teraz już będzie ok. Szczerze mówiąc, dla mnie teraz gra wydaje się aż za jasna, ale no rozumiem, że YouTube to ściemnia i faktycznie jak widziałam potem ten film, no to w niektórych momentach było naprawdę dosyć ciemno, więc mam nadzieję, że teraz no, nie będzie takiego problemu, chociaż no, dla mnie teraz jest trochę za jasno. Ale to wam ma być dobrze <laughs> to oglądać. Tak, w ogóle czasami w tle słychać takie dziwne odgłosy, także możemy się już zacząć zastanawiać, o co tu chodzi. Ale no, to zobaczymy za chwilę. Dobra. I tutaj jest drugi skarb. Zabieramy go więc ze sobą. No i idziemy dalej po schodach. Mamy ładny niebieski ogień. Okej. Nie wiem, czy już mówiłam. Tutaj mamy apteczkę po tej stronie, a tam będzie skarb numer 3. Ale no, lubię ten poziom. Jest bardzo fajny. Taki bardzo epicki. <laughs> Ale to zaraz się dowiecie dlaczego. Wszystko już stąd zabrałam, także idziemy zobaczyć, co tam się dzieje.
Oh, that's lovely.
I hope it's as blind as it looks.
Tak. Spotkaliśmy, słuchajcie, na swojej drodze krakena. Taki piękny kraken sobie tutaj siedzi. W ogóle uwielbiam ironiczność <laughs> Lary w tym momencie. Jak pięknie powiedziała, że o, lovely. <laughs> Że tutaj trafiła na taką przeszkodę na swojej drodze. No ale tak jak Lara tutaj słusznie zauważyła, kraken jest ślepy, więc nie będziemy musieli się aż tak nim przejmować. W sumie on nie stanowi dla nas naprawdę zbyt dużego zagrożenia. Wystarczy nie wchodzić mu za bardzo w drogę. A ja właśnie zeszłam sobie po skarb numer 4, więc go zabieram. I idziemy teraz po skarb numer 5, 6 oraz 7. One są dosyć blisko siebie rozmieszczone. Tak, on się tam rzuca, ale tym się nie przejmujemy. Tu jest skarb numer 5. Zabieramy. Dobra, on sobie tutaj się owinął, a my musimy wskoczyć do wody. Nie musimy się za bardzo martwić tym, on nam nic nie zrobi. Okej, i tutaj jest właśnie skarb numer 6. Przepływamy sobie koło niego na spokojnie, bez <laughs> nerwów. Tutaj jest skarb numer 7. Pamiętam, że jak grałam pierwszy raz, to się bałam w ogóle wchodzić do wody, bo myślałam, że od razu zginę. W ogóle się strasznie bałam tego krakena. Bałam się tutaj chodzić, ale tak naprawdę się okazuje, że nie ma się co za bardzo martwić. Teraz zbaczam z trasy po skarb numer 8. I na ten moment nie musimy się już martwić skarbami, możemy się zacząć zajmować krakenem i pozbywaniem się go stąd, ponieważ musimy się go pozbyć, dlatego że on nam oplątał swoimi mackami drzwi i nie możemy tam nic zrobić. On sobie ładnie mruczy przez cały czas, także żebyśmy słyszeli, że on tutaj jest. Także musimy się go chcąc nie chcąc pozbyć. No ja bym się go nie pozbywała, bo to taka piękna istota. Pewnie mało ich jest, jak to nie jest jakiś jedyny okaz tego krakena. I no nie zagrażałam jakoś bardzo, więc ja bym go zostawiła w spokoju. No Lara, ciągnij to. Dobra. Tutaj sobie odblokowujemy trybik. No i ciągniemy za dźwignię. Tak, naszemu krakenowi się macka wkręciła w tryby, więc trochę go zabolało. A my sobie odblokowujemy tą platformę na środku. Jak widzicie, jedną blokadę już właśnie ściągnęłam teraz. Przez to.
I będę teraz szła do drugiej. Tak, oczywiście, nie spadaj, Lara, nie spadaj. Wszystko jest symetrycznie. Jak żeby inaczej w Tomb Raiderze. Więc idziemy do pomieszczenia z drugą blokadą. Ponieważ ta platforma na środku, jak widzieliście, ma kolce i jakoś tak bardzo wygodnie jest to umiejscowione, te kolce i ta platforma nad głową Krakena, więc będzie można go się pozbyć. Dobra, nie wiem, czy ja mogę tutaj, spuszczając mu to na głowę, ale najpierw musimy to odblokować, tą platformę, trochę ją podwyższyć i wtedy będziemy mogli mu ją zrzucić, żeby był odpowiedni nacisk. Dobra, tutaj mu to... Tak, boli, boli bardzo. No bardzo mi przykro, naprawdę nie chcę tego robić. Ogólnie jest tutaj parę miejsc, w sensie parę możliwości, aby się dostać do tych mechanizmów. Można iść górą, dołem, także no akurat to jest bardzo fajnie zrobione. To jest więcej niż jeden sposób na to, żeby to ogarnąć. W sensie, no koniec końców musimy doprowadzić do tego samego, ale można się tutaj dostać na różne sposoby. Ja na przykład trafiłam tutaj górą, a można było też przyjść dołem. Także fajna sprawa. No i odblokowujemy sobie tą platformę z drugiej strony. Ona już widzicie teraz sobie wisi luźno. Dobra. Tutaj jest jeszcze taki fajny moment, gdzie może być takie spowolnienie czasu. Nie wiem, gdzie jest ten moment. Chciałabym wam go pokazać, bo akurat przeszłam ten poziom tak, że nie za bardzo miałam szansę wam pokazać, jak to wygląda, bo tam jest taki moment gdzieś tu chyba, gdzie jest ta kolumna, że tak, tutaj, gdzie są te kolumny, że o tutaj, tak. On coś tam rozwala, ten kraken, swoją macką. Czy to było z drugiej strony może? Gdzieś ta jego macka bardziej wisi. No w każdym razie trzeba było zareagować szybko, bo on rozwala jakąś platformę i wtedy się włącza takie spowolnienie czasu i trzeba szybko Larą odskoczyć, zanim kraken nas tam zrzuci i dziabnie. Dobra, ja teraz próbuję się dostać tutaj na środek. Tak bardzo takie glutowate odgłosy <laughs> wydaje ten kraken. Idziemy sobie tu. Okej. No i podwyższamy sobie ładnie tą platformę. Do tego służy ta dźwignia.
Żeby po prostu z większą siłą spadła na niego. Swoją drogą te kolce no nie wyglądają jakoś strasznie morderczo. No ale zwłaszcza jeżeli popatrzymy, jak wielki jest ten kraken. Ale widocznie to wystarczy, żeby go załatwić. Tak jak widzicie, tutaj mamy słabe ogniwa tych łańcuchów, które trzymają jeszcze tą platformę w ryzach. I musimy je sobie zestrzelić, aby ona spadła. No i po krakenie. Nie będzie stanowił już więcej problemu. Natomiast ja wybieram się po ostatni skarb w tym poziomie, który jest właśnie tutaj. Trzeba było podbijać się od ściany, żeby się po niego dostać. W ogóle no, to jest nowy ruch Lary. Wcześniej go nie było w Anniversary. No i teraz w sumie, jak mam już wszystko, a jeszcze sobie mogę sprawdzić, czy tak jest. Mam 19. Także możemy sobie... Wow, co za dropy. Chociaż właśnie zauważyłam, że to mi się zdarza. Trzeba chwilę odczekać chyba. Nie wiem, będę musiała o tym poczytać, bo nie podoba mi się bardzo to. Dobra, jest na razie normalnie. Tak, bo tutaj chciałam właśnie skoczyć na główkę. I wtedy jest ok. Dobra, na razie jest dobrze. Chciałam zobaczyć, czy mam dalej wszystkie skarby. Zaliczyło mi, dobra. Bardzo was przepraszam za to. Nie wiem, czemu tak się działo. Ja spróbuję o tym poczytać. Może ktoś jeszcze miał taki problem i wie, jak to rozwiązać, bo nie podobają mi się te spadki nagłe. Ale okej, gra się wczytała na nowo i problem się rozwiązał, więc jest dobrze. Także my się już zbliżamy powoli do końca w sumie tego etapu. Ale bardzo bym nie chciała, żeby tak się działo. Tak, no i to jest kolejna taka, powiedzmy, nowa umiejętność Lary, czyli takie wspinanie się jakby po ścianie bezpośrednio, bez żadnych krawędzi. Po prostu korzysta z jakichś tutaj wypukłości, no jak po ściance wspinaczkowej. Strasznie fajnie to wygląda. Według mnie przynajmniej. Okej. No i idziemy, słuchajcie, ku końcowi. Powoli. Tutaj mamy kolejną nowość, tego też nie było, w sensie w starszych Tomb Raiderach było, ale w Legendzie w Anniversary nie za bardzo. Czyli takie balansowanie na belce. Ma bardzo gimnastyczne ruchy w tej części, to trzeba przyznać. No i idziemy do naszego celu.
Thor, the Norse god of thunder. Whatever are you doing down here in Niflheim? According to the Eddas, Thor needed special iron gauntlets to wield his mighty hammer Mjolnir. Could it be?
Tak, no i mamy następny poziom, nordyckie powiązania, także tutaj sobie zakończymy tym razem. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Ja pewnie Wam wytnę ten kawałek, jak tam się zmagałam z tym nagłym spadkiem FPS-ów. Postaram się ten problem rozwiązać, żeby się już nie pojawiał. Zobaczymy, na ile mi się to uda. A tymczasem żegnam się z Wami, do usłyszenia w kolejnych odcinkach z serii Tomb Raider Underworld. Trzymajcie się, no i cześć!